W tym odcinku pokażemy Wam, jaką lodówkę kupiliśmy do kamperka oraz powiemy, czy był to dobry wybór. Opowiemy także, gdzie jest zainstalowana i jak zasilana. Zapraszamy do oglądania. Do kamperka szukaliśmy lodówki kompresorowej o pojemności około 30 litrów, zasilanej napięciem 12 V. Nasz wybór padł na bardzo popularną i polecaną na wielu forach lodówkę Yeticool BX30. Używamy jej już 3 lata i świetnie się sprawdza. Lodówkę umieściliśmy w specjalnie przygotowanej szafce przykręconej do podłogi auta dwoma śrubami. Na samym dnie szafki znajduje się zasilacz, bezpieczniki oraz dwa przekaźniki sterujące zasilaniem lodówki. Zasilanie możliwe jest z trzech źródeł: na kempingu z zewnętrznego zasilania 230 V, oczywiście za pomocą zasilacza, podczas jazdy z instalacji samochodu oraz podczas postoju z akumulatora hotelowego. Samo przełączanie realizowane jest automatycznie za pomocą dwóch przekaźników. Instalacja elektryczna na dnie szafki przykryta jest kawałkiem sklejki z listewkami unieruchamiającymi lodówkę. Kratki wentylacyjne zapewniają odpowiednią cyrkulację powietrza. Sterowanie lodówką odbywa się za pomocą wygodnego panelu z wyświetlaczem lub aplikacji dostępnej na Androida i iOS-a. Dostęp do lodówki zapewnia podnoszona klapa. Przy otwartej pokrywie lodówki mamy jeszcze do dyspozycji niewielki blat. Jedyną wadą lodówki BX30 jest nieco zbyt mała wysokość komory chłodniczej. Nie da się w niej ustawić pionowo butelki wody czy wina. Wady tej pozbawiona jest nieco wyższa lodówka BX40. Jeśli więc planujecie zakup lodówki, polecamy właśnie ten model. Zachęcamy do subskrypcji kanału CamperekVan. Prosimy też o lajki, komentarze i pytania pod filmem.